Też pozwala zwyciężać inne samce w walce o samice.
A zatem wniosek jest prosty. Gdyby nie było kobiet, mężczyźni by się nie mordowali.
E, teraz to już pan żeś trochę przesadził. No. Faceci zawsze znajdą powód, żeby się napierdalać.
Nie.
No, no, no tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tata.
Wyobraźmy sobie, że nie ma kobiet na świecie. Jaki by pan miał powód, żeby mnie zabić? A widzi pan.
Komórkę mógłbym panu zabrać.
A ja już nie mam komórki.
Dzwoniłbym sobie do jakichś fajnych dup.
Dup nie ma! Umawialiśmy się.
O, to do pana Fistacha bym sobie zadzwonił.
I o czym byście sobie gadali?
To jak to o czym?
O dupach.
<laughs>
Yy, o piłce nożnej na przykład.
O, o, no o piłce nożnej byśmy sobie gadali.
A nie byłoby piłki nożnej.
No jak to by nie było?
Dla kogo grają piłkarze?
No, grają dla kibiców.
I pan w to wierzy.
Dla sławy.
Dla pieniędzy.
A po co im ta sława i te pieniądze?
Żeby sobie kupować fajne i szybkie bryki.
I po co im te fajne, szybkie bryki?
No, żeby
Żeby bajerować dupy! Koło się zamyka.
To masakra jest jakaś.